Cześć, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj odcinek jedzeniowy z jedzenia na zewnątrz. Będę szukała śniadania, lunchu i obiadu. I jeżeli oczywiście podobają Ci się takie filmy, zostaw mi łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał, aby być ze mną na bieżąco. I teraz idziemy właśnie na śniadanie. W okolicy widziałam fajną kawiarenkę, która ma chyba jakieś śniadania, tak mi się wydawało. Także idziemy na pewno na matcha latte, bo mam ochotę rozpocząć ten dzień z matchą latte i mam nadzieję, że będzie coś dobrego, co będę mogła zjeść na śniadanie. Także trzymamy kciuki, idziemy. No. <laughs> Właśnie zdecydowałam się, że wybieram się na rower, koła napompowane, rower przygotowany, więc mogę jechać. Wybieram się na food market i chcę Wam pokazać, jak to wygląda i co będę tam jadła. Dojechałam, trochę się ogarnęłam i tutaj już Łukasz czeka na mnie. Hej, hej, hej!
Jesteś.
Jestem, jestem. Co zamówiłeś dzisiaj?
E, jeszcze nie zamówiłem, ale dzisiaj biorę mister Mumbai, of course.
Of course.
Jako że są, to nie zawsze są, więc trzeba korzystać, póki są.
Pewnie, pewnie.
<laughs>
Ja też przyjechałam, zmieniłam sobie czapkę, bo tamta jest za gorąca, jest mi strasznie gorąco na tym rowerze.
Mm.
Rower, jestem cała mokra, po prostu cała mokra.
A, nie dziwię się.
Fajne rzeczy tutaj mają na tym food market.
Tak.
I bardzo podoba mi się w ogóle, że takie food markety są tutaj właśnie w Londynie. W Polsce też już coraz częściej, nie? W takich chyba dużych miastach się pojawiają.
Zdarza się.
Oczywiście z Łukaszem będziemy zamawiać w mister Bombay jedzonko i pokażę wam potem, jak to wygląda już w domu. Zamówiłeś już, czy jeszcze nie?
Nie, jeszcze nie.
Co zamawiasz? Który ten?
Trzy. The Amita. King of Meals.
Ja miałam to, nie? To mam.
Tak, tak.
Vegan box. I tutaj mam tarkę dal, ryż i jakieś takie warzywka, chyba z jakimś takim pieczonym serem. Bardzo dobre, pikantne. A Łukasz wcina swoje. Już rozkosmaczone całe.
Of course. Takie jest najlepsze.
Jako mój ostatni przystanek dzisiaj to po prostu wypicie kawy po indyjskim jedzeniu. Ja nie jestem w stanie już nic jeść. Ty?
Ja jeszcze mogę zjeść wszystko.
<laughs> Kurczę, to było za mnie za dużo, takie indyjskie jedzonko. Bardzo dobre, ale takie, wiecie, treściwe, tłuste. I teraz czas na kawusie.
Nie wygląda.
Kolejny dzień. Na siłownię zawsze idę z pustym żołądkiem, albo staram się czekać kilka godzin po posiłku, żeby nie czuć się ciężko. Więc teraz sobie zjem coś lekkiego, jakiś albo sok, albo smoothie i mam takie fajne miejsce niedaleko siebie, niedaleko siłowni i tam właśnie idziemy. I bardzo spodobały mi się właśnie smoothies i sobie wezmę, zastanawiam się między pink a very berry, a greenie, bo wszystko brzmi naprawdę super, ale sobie chyba wezmę greenie, avocado, spinach, pineapple, mango, honey, super greens, vanilla, coconut milk. Brzmi super.
That's it, yeah. Mamy to, moje smoothie. Mm. Pyszne. Wow. Bardzo, bardzo dobre. Uh, no, I know what I want, so it's fine. Yeah.
Thank you.
Thank you so much. Ja. Tylko mi było trzeba dzisiaj. Chyba nie jest jakoś mocno przypieczone, nie?
Mm.
Nasza punktacja dziesięć na dziesięć.
Pyszniutkie.
<laughs> Można tu zjeść bardzo fajne rzeczy. Idziemy. Cool. Ja tak sobie myślę, żeby sobie wziąć to wegetariańskie bento, które kosztuje czternaście osiemdziesiąt, więc może nie trzynaście.
No.
Teraz przyszedł czas na japońską restaurację i wzięłam sobie bento. I jestem ciekawa, co to jest, bo pierwszy raz będę jadła tutaj bento. Byliśmy tutaj raz, by zjeść właśnie nudle, ale teraz coś innego na spróbowanie. Dostaliśmy zupki na wstępie, po prostu z tofu i z jakimiś bajerkami. Pyszne. Ja to, ja, to jest moja ulubiona zupa.
Okej.
Tak wygląda to moje bento. Rób testy.
O, to moje. Nie wiem, od czego by to zacząć. Co to jest? Mam nadzieję, że nie jajko.
Skosztujmy. Mm. Ojej. Słodki ziemniak. Trzeba przyznać, że było bardzo, bardzo dobre. I na pewno tu przyjdziemy jeszcze raz skosztować inne rzeczy, bo tutaj mają wiele, wiele innych takich japońskich fajnych rzeczy. Także to nie jest ostatni raz.
Otóż to. Moje też obalone.
No i to by było na tyle w tym filmie. Jeżeli podobają Ci się takie filmy, zostaw mi łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!